Witam oglądających. Jaśniaki zostały puszczone, chodziły troszkę wysoko, usiadły. Ale powiem tak, te łapane co tam miałem chyba tam ze trzynaście sztuk, popuszczałem ich wszystkich. Jeszcze może nie wszystkie, ale o, tutaj taka jasna jest, poznaczyłem sobie znakami zielonymi wszystkie świeże. Budapeszty trzy puściłem, yy, dwa jasne, trzy jasne puściłem, karpiaki puściłem, no mówię, winerki puściłem, wszystko co było łapane to zostało puszczone i, i na razie chodzą. I na razie chodzą, wszystko jest ok. O, tam Budapeszt chodzi tam ze znakami, też mu zrobiłem zielone znaki. No i powiem, że w koło to nikt nie gania, ale mimo to skądś te obce przychodzą. Znowu tam złapałem, później pokażę jakie złapałem. Też siedzą w, w klatce znowu, no izolatkę mają swoją. A te powoli odzwyczajam i zobaczymy, co w nich będzie. O, jakby stąd były. No, taka parówka też przyszła, wylotka na jedno ciemne. Też puszczona jest, chodzi. O, Budapeszt, czerwone znaczki ma. Też chodzi i teraz złapałem znowu też pasiaczkę, później pokażę na białym ogonie, też z takimi znakami. Możliwe, że ktoś tutaj zakłada gołębie. Tylko jeszcze może nie wiem kto, no ale bo takie same znaki są. No, Budapeszt też tam próbuje uciekać, ale siada tak samo. No, jasna na białym ogonie też tam takie znaki ma zielone. Bez futerka usiadła. No na razie się trzymają. To tyle panowie, pozdrawiam.